Cześć, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Fantastyczny poranek, słoneczko coraz wyżej świeci, z tyłu smaga mnie bryza morska. Wiem, że nie wszędzie to świeci słońce, więc ślę Tobie tej energii tutaj ode mnie. Pamiętaj, że zawsze gdzieś świeci słońce. Przeczytałam kiedyś taki tekst. Chcę mieć życie, od którego nie będzie wakacji. Mocno mnie wtedy to tąpnęło, jak to takie życie wakacyjne, gdzie nie trzeba nic robić, tylko leżeć. Myślę, że to na dłuższą metę by się również znudziło. Ale jak tak głębiej sięgnęłam w sedno tego zdania, to wiem, w czym rzecz. Życie pełne wakacji, wieczne wakacji, to życie pełne pasji i bez zmuszania się do czegokolwiek, jakiegokolwiek zajęcia. Może też tak masz, jak ja kiedyś miałam, bo na szczęście już jest to dla mnie przeszłością, że przychodzi niedziela po południu i już zbliża się moment nowego tygodnia, że trzeba się przyszykować na nowy tydzień i ściskać je w żołądku, masz zaciśnięte gardło, spięte mięśnie, że już trzeba iść do pracy. Takiego życia myślę, że nikt nie chce. Życia pełnego stresu związanego z przymusem robienia czegoś po to, żeby zarobić na swój byt. I dla mnie właśnie wieczne życie pełne wakacji, od którego nie trzeba uciekać, żeby nie mieć wakacji, to jest takie życie, gdzie robię coś, co przynosi mi wymierne efekty, z którego mogę żyć, z którego mogę czerpać przyjemności. Oczywiście wszystkie podstawowe, życiowe, że tak powiem tutaj, wymagania spełnić. To jest właśnie takie życie, kiedy robię, zarabiam i cieszę się tym. Dzisiaj jeszcze nie jestem tam, gdzie chcę być, aczkolwiek wielki, milowy krok zrobiłam ku temu, żeby moja praca dawała mi satysfakcję, a praca dodatkowa, praca online dawała mi właśnie możliwości życia takiego, jakiego chcę. I być może to jest teraz moment dla Ciebie. Chciałabym Cię tym zainspirować, że można stworzyć życie, od którego nie będzie wakacji. Stwórz wizję swojego życia, jakiego chcesz mieć. Po prostu. Co chcesz robić, co chcesz osiągnąć, na jakim poziomie życia chcesz żyć, w którym miejscu chcesz być. I zrozpisz sobie, znajdź możliwości. Może to nie będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, może to będzie rok. Mnie to kilka lat, słuchaj, zajęło, zanim zrobiłam milowy krok do tego, że to życie pełne pasji, radości i pracy z każdego miejsca na świecie, gdzie tylko jestem, mogę mieć.
Może Tobie przyjdzie to trochę wcześniej, ale stwórz sobie wizję takiego życia pełnego pasji, radości, energii, spełnienia, żebyś nie musiał myśleć, że przychodzi niedziela po południu i musisz się stresować i denerwować. To jest możliwe. Masz w sobie potencjał, wyobraź sobie, co chcesz osiągnąć, możliwości się znajdą, jeżeli tylko będziesz tego chciał. Stwórz życie, od którego nie będziesz musiał mieć wakacji. Pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci miłego dzionka. Ja zmykam na śniadanie, bo przede mną jeszcze mnóstwo, mnóstwo zajęć, bo to nie tylko praca, ale również rozwój mentalny, rozwój duchowy daje nam takie poczucie spokoju, spełnienia i wejrzenie w głęb siebie. I tutaj na Krecie jestem między innymi właśnie po to, żeby wejść w głąb siebie i odnaleźć tą prawdziwą ja, czego i Tobie zresztą życzę. Pierwsza rzecz. Spróbuj wyobrazić sobie życie, od których nie będziesz miał wakacji. Pozdrawiam Ciebie, miłego dzionka. Trzymaj się. Do następnego. Pa!